To będziemy w tym momencie kończyć dzisiejszy odcinek.
Czekaj, czekaj, uleczę cię.
Może tutaj... Nie! Nie! Witam, z tej strony Manaick. Tym razem Magicka na moim kanale. Ze mną oczywiście jest powabna zielonoszata Eliien.
Dzień dobry. Wieczór właściwie. <laughs>
No jakoś tak. W gruncie rzeczy nie wiadomo, kiedy to będziemy wrzucać.
Jakoś tak.
Zbadajmy trochę ścierwa. To chyba sprawka goblinów. Oj, niedobre gobliny.
<gasps>
Mmm, cóż to za postać tajemnicza.
Ale duża.
Vlad. Jeszcze nie widziałem, żeby gobliny ubiły coś tak wielkiego. Nie no, straszne.
Jej.
No dobra. W końcu oni nas nakarmią.
<laughs> Eee, coś ma być, jak się używał mieczyka? Nie pamiętam.
Też nie pamiętam. A, ale ja nigdy tu nie pamiętam, szczerze mówiąc, tego.
Okej. Tym kamieniem. A kontrolem, tak? Czy czym tam?
A możliwe.
Jezus, A, A, S, F.
Au, ale nie we mnie.
Przepraszam najmocniej. Staram się jak mogę.
Au! Au!
To ja znowu?
Tak, au!
<laughs>
Ja znowu, tak? Zupełny przypadek.
Czekaj, uleczę cię. Nie, nie uleczę cię, sorry.
Ty to jesteś. Idę w ogóle stąd.
Już? <laughs>
Przyjdź, nie, brak słów po prostu, naprawdę.
No przecież, no, przecież cię uleczyłam.
Patrz na trupa. Kolejny trup.
Nie wiem, w co strzelam, ale, ale strzelam.
Kolejny trup. W gobliny nie... No, teraz to we mnie.
O, przecież... Nie zabiłam cię, mam nadzieję.
Ty w końcu przestaniesz we mnie?
<laughs> Nie.
To normalnie co za...
<laughs> Przepraszam.
Bez polotu osiągnięcie. Nie, postęp osiągnięcie tylko.
Najmocniej przepraszam, ale no...
Naprawdę, no po prostu. A se książkę wezmę.
Aż se weź.
Poznaję deszcz. Deszcz to jest...
Ale ja też poznaję, czy, czy tylko ty?
Ty też.
No fajnie. Co to jest deszcz?
O, właśnie próbuję rozkminić, jaki jest ten drugi znak.
Ale wokół mnie fajne te te latają, takie te, takie te, takie te.
No wiem, zaczekaj!
No przecież idę.
Mi zasłaniasz. Co to jest za znaczek?
I don't know.
A, ja też nie wiem.
Moje ulubione zajęcie w tej grze. Chyba. Dun, dun, dun. Oj.
O, tak, dobra, już wiem.
Zzzz.
Już.
<gasps> Przepraszam.
No! Przestaniesz ty we mnie?
Nie chciałam, chciałam.
Ja nie mogę, naprawdę, no co za... Co za...
Chciałam to, przepraszam.
No przestań!
Przecież leczę cię. Źle, że cię leczę?
Naprawdę, <laughs> ratujcie. Ha! Deszcz.
Jaj! Ale fajnie.
Nie używaj teraz elektryczności.
Czemu? Bo mnie zabije? A która to elektryczność, wyjaśnisz mi? <laughs>
Elektryczność to jest A.
Aha. Wow. Giń! Giń, kurewko mała, przepraszam najmocniej.
Oj.
No czemu nie chcę ginąć? Giń! Nie trafiam w niego. O, zginął.
Wiesz, że możesz przytrzymać i przesunąć.
Wiem, ale ja nie trafiam w niego. Czy to, to trafia się tak po... Oj! <laughs> O, przez to możemy przejść? Oj.
Tak, wysuszysz się ogniem na siebie.
Nie chcę. Aha, a co to jest ogień? Które to jest ogień? Które to?
Pewnie F.
Ja kliknęłam D przez przypadek.
No zobacz. Tak.
Zabiję się?
Tak.
Auć. <laughs>
Nie no, wysuszyłaś się. <laughs> Jakby nie patrzeć.
Au.
<laughs> Coś w tym jest. No i jeszcze się podpala.
Jezu.
To będzie straszliwe.
Nie, to będzie bardzo fajne. Czekaj, W.
To będzie mega straszliwe. Porozmawiaj. Jaka optymistka. Ty, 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 ty. Ja się boję, jak mnie leczysz.
Ale szybka rozmowa.
Okej, dobra.
Krótka piłka.
No wiem, jakoś tak za bardzo klikałem.
<laughs>
Ojej, chcą cię dorwać, diabły, długouche, okropne. Co to było? What the crack? No tak powiedział.
Gdzie ja mam myszkę?
Gobliny. Ty, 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 ty. W takim momencie się myszką zajmujesz?
What? <laughs> Przestań. Nie widzę mychy. Ja. Ojej! Przepraszam najmocniej. Au!
Nie we mnie!
Strzelam we wszystko, co się da. Absolutnie. Najmocniej przepraszam.
Wszystko, co się da i w kilka rzeczy, które się nie da pewnie też.
Ła! Czy ja żyję jeszcze? Aha, żyję, okej. Dlaczego ja chcę tam iść? Ja nie chcę tam iść.
Spróbuj spację wciskać. Tadam!
Po co? Au!
Zrzuciłaś go.
Aha, fajnie.
Ty zauważyłeś, że goblin cię ujeżdżał?
Nie, nie.
Aha.
Oj, nie chciałam tak. Chciałam...
Tak, tak pomyślałem, tak pomyślałem, że mogłaś tego nie zauważyć.
Chciałam... Y, w... Stój! No przecież... <laughs>
Nie ratujcie mnie przed nią! Wciśnij kilka razy W i przytrzymaj ten prawy przycisk.
Jakie to jest fajne. Stój, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Ja cię uleczę. <laughs>
Ja się boję.
No stój. Czekaj, czekaj, to jest fajne. Czekaj. Puf.
Chcesz młotek?
<laughs> Nie. <laughs> Podoba mi się to. Puf. Au!
<laughs>
<laughs> Nie mogę.
Zostaw mnie!
Uwierz mi. Au! No co ty robisz? No. Gdzie ja jestem? Aha, tu.
Zginęłaś!
Jest fajnie, świetnie.
No przestań!
Nie. O, ale nie dosięgło. Jak ci odbiło o choinkę. Chodźmy.
Ty cholero jedna.
Chodźmy już. No, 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 jakiś Włoch.
<laughs>
<laughs>
Po czym wnosisz?
Jakoś tak.
<laughs> Okej.
<laughs> Może ta gra będzie niesamowita, naprawdę. No mówię ci, że jakiś Włoch.
Dobra, idziemy dalej. Ale dlaczego?
Nie wiem. No tak.
Nie wiem, każdy Włoch, jakiego spotkałeś, pojawił się w kuli ognia?
Nie, ale...
Mówi mniej więcej tak jak Simy. Czy tu coś mamy?
Mm, Simba to nie Włochy.
Nie ma.
Wiesz co? Mamy tylko to. <laughs>
Au. Zobacz, tam na górze ktoś do ciebie. Patrz, to do ciebie.
Eee. O, wow, wow, aha, okej.
A nie, to zdekuło się. <laughs>
Spoko. Mam nadzieję, że nie walczył, rozumiem.
Wydaje ci się. Patrz, schowam się za tobą.
Wow!
Chyba zginął.
Pomogłam? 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 Powiedz.
Tak. Nie! Spadaj!
<laughs>
Spadaj!
O, jak to ładnie.
Nie, tu idę. Tam, to, tu. O cholera, gobliny.
E, Stoisz mi na tym, więc nie będę się...
No, stoję sporo obok, ale nie będzie. Chodź tutaj, zobaczymy, czy tego łosia coś się da.
Co ty masz fajnego? Ej, poczekaj, bo ja nie mogę biec tak szybko.
Wciśnij A S F D.
Już biegnę. A S F D? A S F D spacja.
Tak, i spację. Nie, A S F, sorry, A S F.
Czekaj. A S F.
I spację.
Przepraszam. Jau! Ui, jak fajnie.
Zaczekaj.
Gdzie to mam czekać, jak fajnie jest? A S F, tak?
No, tak, biegnij. No i wbiegła przede mnie idealnie, żeby przyblokować.
Au, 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 au.
Tak, A S F. Au!
Nie, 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 nie ciebie miałam.
Nie no, wcale. Au!
Au! Naprawdę nie ciebie.
Au! Wcale.
Dlaczego mi gdzieś tutaj ten... Nie wiem, strzelam przed siebie, może ktoś jeszcze...
Fajnie by było, jakbyś celowała w przeciwników, no ale spoko, tak też można.
Ty patrz, celujesz przeciwnika. Prawie. Au, przepraszam.
Au!
O Jezu, zabiłam cię? Manaick.
W A spacja.
W, A, spacja.
Okej.
<laughs>
Ja uciekam. Ja uciekam. Ja uciekam.
Znowu była spacja?
No chodź. Aaaa.
<laughs>
Co za potwora.
Wiesz, to mam pomysł. Ty będziesz walczył, ja ci będę leczyć, co? <laughs>
Tak, jakoś mnie nie przekonuje to.
Co ja robię?
Uważaj.
A, A oj, <laughs> dzięki!
No spoko.
Miła odmiana, nie?
Aj!
Co ty mi robisz?
Chciałam cię uleczyć, tylko coś mi nie wyszło.
Au! Au!
Czemu, czemu to nie idzie?
Ty mi lepiej nie lecz. Ja idę stąd. Nie, ja idę, ja, ja idę, nie.
Czemu to nie idzie mi tak, jak powinno?
No, twój Włoch.
Mój Włoch.
<laughs> Straszliwy wąż! Jor coś tam. Jarmułka!
Przepraszam. Gdzie jesteś? Tu jesteś, dobra.
Przy wężu jarmułce.
Jak to było ten? To tak jeszcze...
A S F spacja.
A, S, F, spacja.
Idziemy do węża jarmułki.
O, boję się. Że zabiję ciebie, a nie węża.
O. Gobliński łódź! Tu, o, daj kamienia.
Jej.
Co?
Yy, blablabla. Przepraszam, jeśli cię tutaj źle potraktuję.
Ups.
O, o. Help me!
No nie muszę ci pomagać, ty już nie żyjesz.
No ale właśnie help me! <laughs>
<laughs> No patrz, ten sobie tutaj stoi. Co, wskrzesić cię? No to masz.
Jaj! O, dziękuję ci bardzo. Mogę też cię uleczyć?
Nie!
<laughs> No chodź.
Nie!
O.
Ratunku, ona mnie chce leczyć! Ja się tu schowam. Nie!
Bzzz.
Nie! Nie! <laughs> Uciekłem. Au!
<laughs> Au.
Au!
To nie bolało.
Dobra, teraz będzie ciężka walka i tą walką będziemy w gruncie rzeczy kończyć odcinek. Chodź.
O, tym się robiło ten. O, tym, tym.
Czym?
<laughs> No tym, C T R L-em. Chodź.
Ale to jest blokada. To nie to.
O matko, dużo.
Kalima! Szlafroki, <laughs> zobacz.
Ła! Myszki nie widzę. Wow, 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 wow. Nie ujeżdżać mnie. Pomóż mi!
Staram się walczyć. Au!
Ła, dostałam jeszcze od ciebie. Kurwa, nie widzę mychy. Czy ja w ogóle jeszcze istnieje?
Nie wiem.
Chyba już nie.
Już tak.
O, tu jestem jeszcze.
Nie używaj na niego ognia.
Czemu?
Bo ma tarczę.
A co mam użyć?
No, wszystkiego poza ogniem.
A właśnie użyłam ognia, okej.
O, zobacz, już go nie ma. No dobra. To nie było nawet takie trudne.
Pomogłam?
Patrz, jak chcesz, to masz taką śmieszną laskę.
Laska! Jak się podnosiło?
Patrz, taka <laughs> laska.
O,
Poznaję zniweczenie. Może nie będę zniweczać.
dobra, mam laskę.
Dobra, no to będziemy w tym...
Ej, ale zostawiłam swoje berełko.
No.
Berełko było fajniejsze, dobra.
To będziemy w tym momencie kończyć dzisiejszy odcinek.
Czekaj, czekaj, uleczę cię.
Może tutaj... Nie! Nie! Uff. Udało się. Dobra, tutaj jest jakiś punkt kontrolny, ale już nie będziemy tam dalej szli, mimo że chcą z nami walczyć.
A, gdzie? A, tu, tu, tu.
Myślę, że walką skończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, ze mną był Eliien.
Tak, byłam tobą.
Tak, ten troll tutaj nie był ze mną.
O Jezu!
On uzurpuje sobie prawo.
Chodźmy stąd.
Ale ty się ruszaj!
Nie mogę!
Możesz.
Gdzie ja jestem? Zginęłam?
Jeżeli podobało wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, to na pierwszym kanale macie poprzedni odcinek z danej serii, na drugim kanale macie odcinek z jakiejś innej serii, która pojawia się na moim kanale. Chcecie być na bieżąco, chcecie niczego nie przegapić? Subskrypcja, Facebook to są właśnie miejsca, w które powinniście się udać, więc na co czekacie? Dajecie!